Ja chciałem złożyć oświadczenie. Może odczytam, bo nie chcę, nie chcę.
Bardzo proszę.
W związku z informacjami pojawiającymi się na portalach społecznościowych oraz antenach między innymi, między innymi Radia Wnet, programu pierwszego Telewizji Polskiej S A oraz Radia Maryja, a wygłaszanych przez panią Celinę Nałęcz, pragnę oświadczyć, że jako członek Polskiego Stronnictwa Ludowego oraz radny Rady Powiatu startujący z listy P S L, że nigdy nikogo nie namawiałem do działań mających na celu zastraszanie oraz przeprowadzenie zamachu na czyjekolwiek zdrowie i życie. Jednocześnie apeluję do pani Nałęcz o to, że jeżeli jest w posiadaniu jakichkolwiek informacji i dokumentów, o których mówiła w wywiadach, potwierdzających korupcję i łamanie prawa przez samorządowców z ramienia P S L, czy też jakichkolwiek innych, o zgłoszenie tych informacji do organów ścigania, to jest policji i prokuratury. Apeluję również <clears throat> do obecnego na sali pana zastępcy komendanta policji o to, aby policja jako instytucja stojąca na straży przestrzegania prawa oraz ochrony mieszkańców objęła ochroną panią Nałęcz do momentu wyjaśnienia rzekomych ataków. Proszę również pana komendanta o podjęcie działań mających na celu wyjaśnienia całej sprawy. Kończąc swoje wystąpienie, pragnę prosić panią Celinę Nałęcz o wyjaśnienie, co powoduje jej poczynaniami i bezpardonowym atakiem na ugrupowanie P S L. Czy powodem tego jest wynik wyborów samorządowych i fakt tego, że startując z jedynie prawej i sprawiedliwej listy nie uzyskała mandatu radnej Rady Powiatu? Może jest to wynik wygłaszanych po wyborach samorządowych w niewybredny sposób słów, cytuję: ja was wszystkich załatwię, odnoszących się do członków P S L-u? Czy też sprawia to, że poprzez rzucanie według, według mojej oceny fałszywych oskarżeń chce stać się osobą publiczną?
Szanowni Państwo, żeby na początku było wesoło, to też dowiedziałem się z programu T V jeden, że jestem gorącym zwolennikiem i admiratorem P S L-u. W związku z tym, że was jest tu tylu, przyszedłem was dzisiaj zobaczyć. No ale dalej już nie będzie tak wesoło. Słuchajcie Państwo, pańcie, no nawiążę do tych wydarzeń, o których mówił pan wicestarosta. I chciałbym także złożyć w związku z tą sprawą oświadczenie. Mając na uwadze, iż doszło do bezprecedensowego zdarzenia polegającego na domniemanej napaści na dziennikarza w kontekście jego zaangażowania artykułów dotyczących gminy Zbiczno, chciałem przedstawić swoje stanowisko w sprawie. Faktem powszechnie znanym jest to, że pani Celina Nałęcz była moją kontrkandydatką w ostatnich wyborach na wójta gminy Zbiczno. Jej kampania w mojej ocenie była agresywna, niemerytoryczna i polegała na osobistych atakach na moją osobę.
Pani Celina Nałęcz przed wyborami wyszła do mnie z propozycją zatrudnienia jej na stanowisku sekretarza gminy bądź dyrektora GOKSiR z pominięciem obowiązujących przepisów oraz procedur. W zamian za to miała odstąpić od kandydowania w wyborach. Nie zgodziłem się na to. Po przegranych wyborach otrzymywałem anonimowe telefony, że mam zatrudnić panią Celinę Nałęcz na stanowisku zastępcy wójta. Ja z tą sprawą poszedłem i zgłosiłem ją na policję. Yy, anonimowe telefony też ostrzegały mnie przed tym, że jeśli pani Celinę Nałęcz nie zatrudnię na stanowisku wicewójta, w gminie będzie referendum. Pani Celina Nałęcz w swoich atakach wykorzystała także sprawę dziewięćdziesięcioletniej staruszki, yy, którą umieściliśmy w domu pomocy społecznej, co uratowało jej życie i zdrowie. Tutaj może Państwo mieliście okazję przeczytać napastliwe artykuły o różnych tytułach. To był cały serial, ostatni z nich to, to wójt złamał prawo. Szanowni radni powiatu brodnickiego, szanowni Państwo, sprawa była prozaiczna. Sprawa była prozaiczna, gdyż zgodnie z prawem G O P S Biczno występuje do Sądu Rejonowego w Brodnicy o umieszczenie pani Jadwigi Rogozińskiej w domu pomocy społecznej bez jej zgody. I wniosek ten jest motywowany tym, że pani Rogozińska nie radzi sobie samodzielnie w życiu codziennym ze względu na podeszły wiek, zły stan zdrowia, ślepotę i tu były problemy z samodzielnym utrzymaniem egzystencji. Dodatkowym faktem jest jeszcze to, że powiatowy lekarz weterynarii wnioskuje od, do mnie o odebranie zwierząt. Co zrobiłem? Decyzją. Ze względu, że ocena dobrostanu była tragiczna. I teraz słuchajcie Państwo, najciekawsze. Pani Jadwiga Rogozińska nie była więziona w domu pomocy społecznej, gdyż Sąd Rejonowy w Brodnicy postanowił zabezpieczyć wniosek na czas trwania postępowania w ten sposób, że właśnie wydaje orzeczenie na przymusowym umieszczeniu pani Jadwigi Rogozińskiej w domu pomocy społecznej na czas trwania postępowania sądowego. Tak więc ja jeszcze chciałbym raz to dobitnie zaznaczyć, że pani Rogozińska przebywa w D P S Wichulec legalnie na mocy postanowienia sądu.
Odbyła się sprawa sądowa. Sąd Rejonowy w Brodnicy nie przychylił się do wniosku GOPS-u Zbiczno o umieszczeniu bez zgody w Domu Pomocy Społecznej pani Rogozińskiej. Natomiast także z tym się nie zgodził GOPS Zbiczno. Odwołaliśmy się do Sądu Okręgowego. Sąd Okręgowy podtrzymał decyzję Sądu Rejonowego i z dniem dwudziestego dziewiątego pierwszego stycznia pani Rogozińska może samodzielnie funkcjonować. To znaczy powrócić do swojej nieruchomości, pozostać w Domu Pomocy Społecznej lub skorzystać z mojej propozycji y, otrzymania mieszkania komunalnego, gdzie gmina Zbiczno będzie mogła się nią y, opiekować. Lecz proszę Państwa, tutaj następują y, kuriozalne zdarzenia, bo wysłałem korespondencję do Domu Pomocy Społecznej. Pani Rogozińska tej korespondencji nie chce odebrać, pracownicy nie chcą odebrać. Pracownicy Domu Pomocy Społecznej są jakby w jakiś sposób steroryzowani. I ja próbowałem się dowiedzieć, w czym rzecz. I mam oświadczenie pracowników i właściciela D P S Wichulec, że pani Celina Nałęcz weszła w konflikt z pracownikami D P S u sprawującymi opiekę nad panią Rogozińską. Pracownicy zgłaszają sprawę na policję w formie y, takiej, że były to groźby karalne ze strony pani redaktor, a właściciel y, ośrodka y, wniósł pozew sądowy w tej sprawie. Szanowni Państwo, w dniach, Szanowna Rado, w dniach siódmego, ósmego, dziewiątego lutego, i dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku pani Celina Nałęcz udzieliła w środkach masowego przekazu wywiadów, z których wynika, iż z powodu prowadzonej przez nią działalności dziennikarskiej jej redakcja została zdemolowana, a sama dziennikarka zastraszona. Oprócz tego jej samochód miał mieć uszkodzone hamulce, a wszystko to rzekomo z powodu jej aktywności w ściganiu miejscowych układów, wskazując publicznie w tym momencie na artykuł dotyczący gminy Zbiczno, to wójt złamał prawo, jak również dołączając inne anonimy. Na powyższe nie przedstawiła żadnych dowodów, stwierdzając, iż o powyższych faktach zawiadomiła policję jednak bez potrzeby ścigania sprawców. Stwierdzenia te padły publicznie na antenie ogólnopolskiej w porze największej oglądalności. Ja chciałbym zadać pytanie. Faktem powszechnie znanym jest to, że pani Celina Nałęcz jest z wykształcenia nie dziennikarzem, a ukończyła kursy ochroniarskie i w tym zawodzie pracowała.
I ma doświadczenie zawodowe, i ma doświadczenie. Na pewno zna procedury w sytuacjach zagrożenia. I tu nasuwa, nasuwa się pytanie, dlaczego nie została zawiadomiona policja? Jeśli by policja, czas reakcji, ostatnio byłem na spotkaniu z policjantami w mieście, to jest około pięć minut. Można było zabezpieczyć ślady, to znaczy linie papilarne, jakieś ślady biologiczne. Można było jeszcze znaleźć osoby, które przebywały w pobliżu, tym bardziej, że to jest ruchliwa ulica, na której są też sklepy, tam są też, jest prowadzona działalność gospodarcza, prowadzona jest działalność usługowa, są systemy monitoringu. I ja tutaj też zadaję pytanie. Jeśli mija czas, a kamery są zapętlone, to po dobie, po dwóch, po trzech, załóżmy, obrazy zostają starte i bardzo trudno wtedy otworzyć przebieg zda- zdarzeń, tym bardziej, że te technologie i procedury policyjne posunęły się daleko. I jeszcze to najważniejsze pytanie. Dlaczego nie wnosi o ściganie sprawców? Proszę Państwa, jest druga też ważna i zastanawiająca rzecz. Następnego dnia, dnia pani Celina Nałęcz opisuje, że jadąc do pracy w okolicy szpitala, te materiały są u nas przechowywane, stwierdziła, że ma uszkodzony system hamulcowy. No, jeśli no każdy kierowca, kiedy uważa, że ma uszkodzone jakieś systemy, czy kierowniczy, czy hamulcowy, zatrzymuje się, wzywa pomocy, tym bardziej, że po wydarzeniach dnia poprzedniego, no pojechał, ja bym pojechał na policję. Dlaczego, dlaczego pani Celina Nałęcz samochodem z uszkodzonym systemem hamulcowym jedzie do redakcji, w której robi zdjęcia samochodu czy wyciekającego płynu hamulcowego? I chciałbym zadać pytanie, czy samochód pani Celiny Nałęcz został poddany kontroli policyjnej przez, przez fachowców, którzy stwierdzili wyciek, nie wiem, zamach, uszkodzenia tego systemu hamulcowego? To jest, mi się wydaje, bardzo ważne. I takie trzecie moje pytanie, czy wiązanie tego zdarzenia z reprezentantami P S L w powiecie brodnickim, a ja jako wójt gminy nie należę do P S L, nigdy nie należałem i nie startowałem w jakichkolwiek wyborach w ramach partii P S L, oraz zaangażowanie pani Nałęcz po stronie jednej z partii nie świadczy o politycznym wymiarze tej sprawy. To jest moje pytanie, o politycznym wymiarze tej sprawy.
Szanowna Rado, Szanowni Państwo, złożoną osobowość dziennikarki oddaję artykuł, który ukazał się po wyborach na wójta w grudniu dwa tysiące czternastego roku w tygodniku Ekstra Brodnica. Artykuł był zatytułowany W tak pięknych okolicznościach przyrody, w którym autor artykułu opisuje stany emocjonalne i psychiczne pani Celiny Nałęcz po przegranych wyborach, które zakończyły się akcją policji i leczeniem szpitalnym. Ja nie wiem, pani redaktor była hospitalizowana w Grudziądzu, w Brodnicy, nie wiem jakiego rodzaju to były dolegliwości. I teraz na koniec, Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, w stosunku do wójta gminy Zbiczno doszło do poniżenia w oczach opinii publicznej, jak i narażenia na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska, zawodu lub rodzaju działalności w sposób nieuprawniony, bez przedstawienia żadnych dowodów.
Teraz czy oni
Rodzaj, ranga i ciężar gatunkowy sformułowań oraz ich natężenie, jak i zindywidualizowany adresat sprawia, iż w mojej ocenie doszło do przestępstwa pomówienia i zniesławienia w jego kwalifikowanej formie. Jest to artykuł dwieście dwanaście, paragraf jeden i dwa, jak i również artykuł dwa tysiące szesnaście Kodeksu Karnego. Złożyłem w tej sprawie doniesienie do prokuratury. Dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi. Pierwszy o głos prosił pan Jacek Tyburski. Bardzo proszę.
Ponieważ, szanowni państwo, ponieważ dwukrotnie tutaj y, musnęliśmy jak gdyby kwestię polityki i konkretnie Partii Prawa i Sprawiedliwości, który chyba, patrząc tutaj na wszystkich, jestem jedynym członkiem przynajmniej na razie tej partii. Chciałem się, chciałem zaprotestować w tym momencie tego typu demagogii, która towarzyszyła kampanii wyborczej i doprowadziła tak naprawdę do, do, do zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości, bo ludzie generalnie rzecz biorąc nie lubią, jeżeli się po prostu kogoś obmawia. E, uważam, że e, ta sprawa, e, która miała miejsce tutaj z panią redaktor i, i ten konflikt, który się pojawił, w żadnym, w żadnym stopniu nie dotyczy mojej partii Prawa i Sprawiedliwości i mógłbym podobną kartkę sobie tutaj przykleić, że nie przecinam przewodów hamulcowych, bo nie przecinam. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Teraz pani Celina Nałęcz.
Ja powiem tylko może krótko, odnosząc się do tego, co powiedział pan starosta. Ta sytuacja nie ma żadnego związku z wyborami samorządowymi, które miały miejsce dwa lata temu. Jeżeli chodzi o to, co mówił wójt, to jest otwarty przewód policyjny, jest wniosek o, ściga- o ściganie. I to, co powiedział wójt Wojciech Rakowski, jest stekiem pomówień i dlatego proszę komendanta policji, żeby zostało to dołączone do tego przewodu. Dziękuję.
Dziękuję pani Nałęcz.